Hej, cześć, witam was wszystkich bardzo serdecznie w kolejnym odcinku z gry Heroes 3. Ostatnim razem był jeden z najlepszych odcinków w tej serii. Udało nam się pokonać Lucyfera. Taką akcję zrobiliśmy tutaj, że po prostu wow. Wparowaliśmy Kazimierzem tutaj na tereny brązowego, zaraz bierzemy mu czatangę. Ale musimy się mieć na baczności, ponieważ tu jest pomarańczowy Malekit, który ma smoki i hydry. Natomiast tutaj gdzieś łazi sobie jakiś chyba inny brązowy. No, brązowego trzeba się jeszcze bać, bo on... To że pokonaliśmy Lucyfera, to nie znaczy, że brązowy już nie jest silny, bo on tu ma naprawdę dobre zamki, ma dużo jednostek. Nagasz. Zaczniemy sobie od niego. Ostatnio zrobiliśmy mu te... No, a... Znaczy zrobiliśmy mu. Kazimierz zdobył po bitwie z Lucyferem ten trój artefakt wampira. Także on po prostu będzie walczył z takimi tutaj różnymi no, tak ja w ogóle nie myślę dzisiaj. Z takimi pojedynczymi jednostkami, jak na przykład o, jaszczuroludzie, ulepszy się i będzie mógł wskrzeszać zamiast szkieletów lisze. I to będzie po prostu super. Dobra, tutaj już kupiliśmy i teraz... O właśnie, dajmy wampiry może temu Nagaszowi, bo to są jednostki z jego zamku. Napoleon. Jego tu nie było, niech tu przyjdzie. Waleska niech siedzi w zamku u siebie na razie. Ulepszmy jej źródło tych Pegazów. O! I teraz jak ustawić tą armię, żeby było dobrze? O, myślę, że tak może być. Coś takiego. No, takie ustawienie chyba będzie dobre. Ona sobie tu będzie po prostu siedziała, czekała i broniła, gdyby coś się działo. No i ten Malekit jeszcze, no nie? Czy w tym zamku mamy coś zbudowane? No niezbyt. No dobra. To teraz tak. Atakujemy tą czatangę. No tutaj trochę stracimy, to nic, ale matko, co on ma? On nic nie ma praktycznie.
Armagedon. Klonowanie. To teraz fajne te czary mamy dzięki tym dwóm księgom. Mamy księgę ognia, księgę wody, więc mamy wszystkie zaklęcia z tych dwóch żywiołów. Tylko pytanie, czemu nie ma berserka? A jest berserk, jestem ślepy. Fajnie. Mamy berserka, ale w ogóle mamy 3600... Znaczy, te 360 many mamy? Mamy artefakt... A nie, inteligencję mamy chyba Kazimierzem. Tak? Już nie wiem. Dobra. Wbijamy do środka, bo to inaczej być nie będzie. Chyba że szczelimy jakimś strzałem. O. Super. Teraz nawet taka magiczna strzała strasznie dużo zadaje obrażeń. To jest naprawdę potęga w tej chwili. O, przeżył. Ale już nie przeżył. No ładnie. 10 goblinów wziął. Teraz pytanko, czy my to jesteśmy w stanie... Jesteśmy. Aha, nie mogę wskrzeszać, no tak. Bo mam założony... Ale moment. Nie, bo tu była przeklęta ziemia. A na przeklętej ziemi chyba nie działają zaklęcia któregoś tam poziomu. Oj, nie dojdę niestety. Ale to nic. Ważne, że teraz tutaj zajęliśmy to, co zajęliśmy. Pytanie, czy jakiegoś bohatera sobie tu zrobimy. O, może Tazar będzie. A co? Na pewno trzeba zająć kopalnię złota, dokładnie. No i zobaczymy, co tu się jeszcze będzie działo w przyszłości. Tu jakieś szczątki, to ich nie bierzemy, bo po prostu nie jesteśmy na tyle silni tą bohaterką. O, tu jest wyjście. I tu są upiorne smoki. O. Ciekawie się robi. Na Antarktydzie coś się znajduje. Kopalnia złota chyba tu jest. Dobra, Waleska siedzi, Sorsza <laughs> stoi dalej w miejscu. Teraz pytanie, jeżeli on tu wyjdzie, to ja się szybko tepam do tego zamku i go pokonuję.
A póki co będziemy tu buszować tym Kazimierzem. Mamy 8 bohaterów, no to najwyższa pora, żeby tą Sorszę jednak chyba zwolnić. No bo ona tu i tak nic nie zrobi teraz. O, Woj. Ale na razie go nie bierzemy. Jak tu w ogóle jest rozbudowany zamek? Całkiem przyjemnie, dobra. Zakończmy turę. O, brązowy sobie zajął tam zamek na górze. A my teraz atakujemy tutaj ten zamek z kolei. O, teraz mogę czarować, proszę bardzo. Ha. Dobra, atakujmy strzelców, żebyśmy nie stracili nikogo. Dobra. <gasps> Zabił nam Archanioła. No i źle zrobiliśmy w takim razie. Mogłem poczekać jeszcze kolejkę z tym wskrzeszeniem. Niedobrze. Drugi raz już nie możemy wskrzesić, także no. Matko, Archanioła nam wziął, zabrał. Russian thieves robbed you. Informacja po angielsku, że <laughs> rosyjscy złodzieje nas <laughs> okradają, tak? Okej. Aha. Tracimy skarb. Bierzmy atak. Tu jest drugi zamek z salami Van Hali, którego znowu nie odwiedziliśmy. Już mielibyśmy plus 2 do ataku więcej. Ale dobra. Mniejsza o to. Ważne, że brązowy został stąd wykurzony. Zdobyła tutaj sobie w Arktyce jakiś ten zamek. Znaczy zamek, no po prostu zamek Arktykę zdobyła. Będzie pewnie tutaj pływała i latała i nas denerwowała. A my sobie teraz pozajmujemy tutaj wszystkie te kopalnie. Tartaki i tak dalej.
O, ładnie. To droga do piekła. Płyń na wschód, przyjacielu. Tylko nie spadnij z krawędzi świata. A no tak, bo wtedy jeszcze ludzie wierzyli, że <laughs> Ziemia jest płaska. Okej. Nie no, klimacik mapki bardzo mi się podoba, naprawdę. Bardzo, bardzo. Nagash sobie musi ulepszyć tych archaniołów. Tatyris musi mu przekazać teraz te wampiry. O, w ten sposób, super. O, tu już była, dobra. Zostawi teraz te jednostki wszystkie. O. No i super. Tu była, nie była. No to niech tu jeszcze pójdzie. Waleska tu musi czekać. Napoleon sobie zbiera jeszcze doświadczenie. On ma już wszystkie umiejętności. Wszystkie. To niech jeszcze tu zajdzie. Też się wzmocni. Schowa się w tym zamku i będzie już, myślę, w porządku. Oj, sorki, w porządku. Dobra, puszczamy turę. No, brązowy tam idzie. Pomarańczowy tu płynie, ale nie wysiada. Póki nie wysiada, to jest dobrze. Potrzebujemy dużo drewna. No, straciliśmy na kawałku bagna cały ruch. No spoko. Wokial. Złote smoki, upiorne smoki, wampiry, jeźdźcy, łomatko, panie, on jest silny. Ma złote smoki, upiorne smoki, także no, on by mógł nam tutaj trochę namieszać szyki. Ale pomalutku. Nagash sobie wypłynie tu. Pozbiera sobie doświadczenie. Może akurat nabije sobie w tym czasie ekspercką nekromancję. Bo póki co ma podstawową. Zobaczymy. O, odkrywamy wszystko jak leci. Tu nie odkryjemy, bo tu jest całun ciemności, więc nawet tam nie płynę na razie. Idziemy tutaj. O, super. Dobra, tutaj była. Była, dobra. To zaczynamy od obozu uchodźców. Waleska czeka, a Napoleon sobie... No, tędy będzie ci bliżej, chłopie. Sobie idzie się wzmocnić. O, 90 many, bardzo super. Czy on ma mądrość? Nie ma mądrości, więc no, za bardzo to on mnie poczaruje. Akurat mądrość to jest, przynajmniej według mnie, najważniejsza chyba umiejętność w całej grze. Bo bez tego to się nie da czarować. <laughs> Kompletnie. Dobra.
Chyba tyle, nie? Dobra, puszczamy. O, brązowy tam wyszedł. Pomarańczowy tam płynie na górę, dobrze. O, naszą Jenowę zaatakowano. Ale jako że właśnie specjalnie tak zrobiliśmy, to niech sobie teraz... Znaczy specjalnie tak rozbiliśmy nasze jednostki, że teraz możemy spokojnie uciec. O, straciliśmy <laughs> oni jednego, my jednego. Także elegancko. Teraz tak, tutaj ktoś szedł. Jakiś brązowy tam szedł. Napoleon musi iść tu na razie, a teraz tak. O. Zdobywamy. Loch. No strzelców to nam już pięknie przetrzewili tutaj. Może by tak berserka zrobić? Nie no, berserka mi się wydaje... Jakbyśmy mieli mistrzostwo w magii ognia, no to wtedy mogłoby się pomyśleć nad tym, ale tak to... 563 obrażenia. O, przeżyło ich trochę. Dobra. My się nie wychylamy, będziemy czekać. Dobra. Okej. Będziemy się bronić na razie. Nie ma sensu się jakoś specjalnie otwierać przed wrogiem. Doleci, więc musimy poczekać. Okej. Teraz tak. Tu. Tu jest 105 tych aż. Okej. I tu czekamy. Tylko po to, żebyśmy mogli sobie teraz wskrzesić naszych kuszników. Proszę bardzo, super. Magiczna strzała. Do widzenia. Zerowe straty, zamek zdobyty. Bardzo dobrze. No i mamy loch. Wir magii. Podwójmy sobie punkty magii.
Moment, mnie... A, ja może w jakimś źródle sobie podwoiłem tą manę. O właśnie, tutaj. No, już wszystko wiadomo, skąd się wzięło. O, tu jeszcze jest zamek brązowego. Jakiś klucznik jeszcze. Uuu. A tu idzie jakiś brązowy teraz. Nieciekawy brązowy. Schowajmy się w zamku. Zbudujmy sobie arenę walk ulepszoną. O. Nagash niech sobie płynie tutaj. Bo taki był zamiar. Dobra. On idzie tu. Potem idzie tu. Jeszcze złoto. O, młyn się bardzo przyda. Tygodniowo 1000 złota. Waleska czeka, Tyris czeka. Tu wyszedł Wokial. O, zobaczymy, co zrobi Wokial teraz. Brązowy uciekł. Proszę bardzo, kto tutaj wyszedł? Axis tu wyszedł. Dobra, wykupmy sobie, co się da. Teraz tak, on idzie tu. Idzie tu. Ile? Dobra. Zróbmy teraz tak, że portal miejski do Madrytu. Czemu nie możemy? Czemu nie możemy się do Madrytu teleportować? Przepraszam bardzo. A nie, możemy chyba. Dobra. Nie tak. Co ja zrobiłem? Tak. O właśnie. Nie, nie, bo ja zobaczyłem znaczek i się przestraszyłem, że nie mogę tam się teleportować, a to chodzi o to tylko, że już tam jest zbudowane coś. Dobra. Lecimy tu. O, precyzję tu mamy, super. Dobra, bijemy go. Ale ma dużo tego wszystkiego. Spowolnienie. Ma tylko 28 many. To spokojnie teraz. U.
No to nic. Okej, po nim. U panie. Dobra, trzeba się pozbyć tych pieronów. Zaatakujmy tych diabłów. Tu zaatakujmy te ptaki, bo to będzie pieroństwo straszne. Dobra, co jeszcze puszczamy? Puśćmy to na ptaki. Dobra, jeden tylko przeżył. Dobra. O nie, jeszcze dostał... O, panie. Ojej, niedobrze. Dobra, bijemy teraz już jak leci. Teraz tak, tu bijemy tych. Tu bijemy tych. Teraz tak, zredukujmy trochę tych rogatych demonów. Patrzcie, było 500 obrażeń, a i tak zjechało ich tylko raptem 15? 14 nawet. Dobra. Kończymy to. No trochę straciliśmy. O matko, jakie artefakty następne. Łopanie. Jakie artefakty następne zdobyliśmy. Magia ziemi. No nawet nie ma miejsca, żeby to schować tutaj. To teraz gdzie się teleportujemy? Teraz się Dobra, bo my musimy sobie za jakiś czas w ogóle tutaj wojsko jakoś... O, aż 10 aniołów tu jest do kupienia. Musimy sobie uzupełnić niedługo wojsko. Napoleon się tym zajmie może. A póki co możemy sobie wrócić do tego zamku. To jest Being, dobra.
Okej. Niech tu będzie i teraz sobie zaatakujemy ten zamek. Tu byliśmy, byliśmy, byliśmy. Okej. Wszystko pod kontrolą. A ten nie wiem, gdzie poszedł. On chyba uciekł w dół. Waleska, Napoleon. Aha, nie ma miejsca. Spokojnie. Już miejsce będzie. I będziemy się teraz w tym zamku tutaj wzmacniać. Tazar sobie odwiedzi wszystko tutaj, co trzeba. Nagash idzie tu. Nekromancja. O, i więcej nekromancji nie było. <laughs> Ale jak teraz zawalczy, to będzie nekromancja. Ma jakieś czary, okej. O, patrzcie. On się wskrzesi teraz. Super. Uleczy się, pięknie. Dużo życia jeszcze ma. Super. O, czemu nie ta nekromancja? 20 zjaw, a chciałem liszę. Chciałem liszę, no ale niech będzie. Niech już mu będzie. Dobra, zrobił co miał zrobić. Co teraz? Niech tu wraca na statek, popłynie sobie tutaj znowu. Będzie pilnował. Waleska, Tyris na razie czekają. Dobra, wszystko zrobione. Kończmy turę, zobaczymy co... O nie! Zapomniałem, że tam łazi jakiś. Uff. Na szczęście nie doszedł. Dobra. Septienna. Dobra. To pokonaniem kolejnych rywali już zajmiemy się w następnych odcinkach. Dzisiaj udało nam się spoko zrobić. Zrobiliśmy taki nalot na brązowego tutaj. Wszystkie zamki mu zajęliśmy praktycznie. Jeszcze tylko ten trzeba zdobyć. Ją pokonać. I Arktykę zająć. I będzie po brązowym. Dobra. A póki co wielkie dzięki wam za uwagę, za oglądanie. Trzymajcie się. No i do usłyszenia w kolejnych odcinkach. Na razie.